Serwus, e-bike Freunde. <laughs> Żartowałem. Witam e-bikersów. Dawno nic nie nagrywałem, kurczę, więc mówię, a jak już tu siedzę, to coś nagram. Jakąś pogawędkę. Co się zmieniło? W sumie to nic. Ten sam rower. Ech, ta sama piwnica. No, się zmieniła. Spawareczka do akumulatorów wpadła. Inna. A mianowicie oto tutaj. Taka to. Andrzej mi doradził. Pozdrawiam. Pewnie będzie oglądał. Jeden z ludzi, który wszedł na ten kanał. A nie zazdroszczę. Ja bym nie oglądał. No i co? No i taki <laughs> akumulatorek składam sobie. <clears throat> To jest najbardziej medialny akumulatorek ostatnich czasów w Niemczech. Już pokazuję. Ta rurka. Taka rączka. No i facet w windzie. No i chyba wszystko jasne. Kto nie oglądał, niech se poszuka. Ja tam bym z akumulatorem w windzie nie jeździł. <laughs> Po tym filmie przynajmniej. <clears throat> No cóż, kawka jest. Tu jest. A coś tam pospawamy chwilę. Spawanie się odbywa na drabinkach prostych. Chciałem wrzucić ten akumulator w koszyki, ale się troszeczkę zagapiłem przy zakupie drabinek, więc... Bo musiałyby być wtedy inne, skośne, nie? A kupiłem proste, więc będzie prosto. Jak to Niemcy mówią, kwadratowo jest praktycznie. Więc zrobimy kwadratowo i praktycznie. Jedną stronę już pozgrzewałem. Drugą stronę zaraz pozgrzewam. Muszę tylko zebrać ten, kurczę, cholerny klej z wierzchu, żeby nie zasmrodzić se <clears throat> piwnicy przy zgrzewaniu, nie? Bo to się będzie tu za każdym razem przypalać i śmierdzieć. Niedużo go tu dałem. Akurat pasował w moją skrzynkę do składania akumulatorów. Taki kurczę, moja tutaj <laughs> forma. Na długość idealnie. Docisnęło się. No i tylko w środek wlewałem tutaj trochę kleju, żeby... W sumie to chodziło tylko, żeby trochę złapało i delikatnie trzymało. Ta taśma zrobi resztę. Zresztą te oryginalne też nie były w ogóle niczym klejone, ani ten, trzymały się tylko na zgrzewach. Ja se ten eksperyment z trzymaniem na zgrzewach podarowałem, choć myślę, że mogłoby się trzymać, ale mimo wszystko po co ryzykować, że klient wsiądzie do windy z tym akumulatorem. Akumulatory to są Takie akumulatorki, jakie stosuje Xiaomi do swoich hulajnóg. Czyli tu jest nazwa tych akumulatorów. Pojemność to 3,5 ampera. Jak widać tutaj. Nówki nieśmigane, tylko pozaklejałem je dodatkowo izolacją. No i co, no i tyle, i do roboty. Może umontuję gdzieś tutaj telefona, chociaż ciężko go zamontować, bo jest gruby. Prawie jak ja. No, ale pokombinuję. I przy okazji tak, jak zrobimy zgrzewa na próbnym starym akumulatorze. W sumie dobre są. I tak. Aż szkoda ich tak na próbę, no ale już takich pozostałości nazbierało mi się tu sporo, bo za każdym razem, gdy jakiś akumulator robię, zamawiam 2-3 sztuki więcej. I także mi się nazbierało z każdej marki po 2-3 sztuki. Dobra. Co mogę powiedzieć o tej spawarce? A oprócz tego, że najtańsza nie była, to że działa dosyć fajnie. Nawet takie bateryjki, takie blaszki po 0,2 bez problemu chapie. 0,3 już tak raczej rzadko. Kurczę, najlepsze jest to, że tutaj ten układ z tamtej strony, jak robiłem, było wszystko w porządku, bo nachodziły na siebie, nie? Te tutaj dwie blaszki, ciach, ciach, po sprawie. Teraz jest taki problem, że one są na odwrót, <laughs> czyli muszę te dwie skleić ze sobą. No i za każdym razem będę miał takie, kurde, średnie klejenie. Jedną będę musiał po prostu nakrywać tu za każdym razem. Czyli będzie po trzy blaszki zamiast po dwie. No ale w tym momencie, w tym miejscu akurat to nie będzie przeszkadzać, no bo tutaj tak jakby z przodu, w tym miejscu jest tylko jedno połączenie, więc jak się nałożą na siebie dwie blachy czy coś takiego, to w niczym to nie przeszkodzi, a wręcz powinna pomóc. Przy plusie zawsze mam kurwa lekkiego cykora, że wepchnę ten drut pomiędzy plus a minus. Te pseudoelektrody. A, ciepłe.
Drabinki fajnie ułatwiają robotę. Nie ma tego tyle, kurde, co przy docinaniu blaszek. Nie trzeba jeszcze poprzecznych kleić i tak dalej. Po prostu ciapiesz, co ci potrzeba i tyle. Jak widać? Widać to w ogóle? Czy nie widać? Dajmy trochę bliżej. To te zgrzewy są takie blade, nie? Bladziutkie. Ale zaraz tu gdzieś miałem kawałek jakiejś blaszki albo utnę kawałek i przypiekę je na tym akumulatorze próbnym. Pokażę Wam, że nie trzeba blaszek grzać na brązowo, żeby to funkcjonowało. No dobra. Weźmy akumulatorek na próbę. Tutaj już coś przykleiłem trochę. Popróbowałem wcześniej oczywiście, czy wszystko gra, czy nie gra. Bo po co kleić, jak nie będzie grało, nie? Więc spróbujemy z drugiej strony. Jeden zgrzewik. Dobra. Teraz nie, <laughs> już ręką raz to zrobiłem i żałowałem tego. Weźmiemy sobie cążki. Jak widać, trzyma się jak zaczarowane. Proszę bardzo. Więcej nie trzeba, więc po co przegrzewać? No dobra. Już nie będę tego całego procesu tutaj nagrywał, jak zgrzewam ten akumulator. No to już pewnie większość widziała, kurde, setkę razy. A jeszcze jakiś włosek zalazł na baterię. Zrobię sobie to na spokojnie, poza wizją. Tu na minusach wypuszczam sobie blaszkę. Z drugiej strony jest też powypuszczana, tylko pod tą czerwoną tasiemką. Są tutaj. Później pójdą oryginalne zabezpieczenia epoksydowe. No i co? Akumulator oryginalnie był 10 na 4. Ten jest już w sumie 10 na 6. Będzie fajna pojemność, będzie można sporo pojechać. Myślę, że do takiego rowerku z supermarketu spokojnie wystarczy. A nawet myślę, jakby włożył jakiś 50-amperowy BMS, też by się dało radę. A może 50 to przesadziłem. No ale jakoś to 1000 W by pociągło spokojnie. No to mam już wszystko pochytane. Tak to z grubsza wygląda. Myślę, że nie wygląda źle. Tu mam BMS-a wymontowanego z tego właśnie urządzenia. Jeszcze jest nawet do rączki z kluczami przymocowany. Nie odmocowywałem, nie zdejmowałem go z tego. No, trochę kabli mi pewnie będzie brakować, żeby to połączyć tak jak trzeba. Takie cienkie, kurde, te oryginalne kabelki. Masakrycznie. Kurwa, ile tego jest tutaj? 4 żyłki. To ma być główny kabel. Główny kabel jest takiej samej grubości jak kabel do ładowania. Puh, no nie wiem. Mnie to się nie podobie. <laughs> Ja bym wolał to trochę jednak jakieś takie tłuściejsze te kable. 200, a nie, AWG 16. 16. Tutaj stoi, nie wiem, widać, nie widać, nie widać. Taki bujany trochę mam ten stojak. No bida, bida. <laughs> Trzeba będzie jakoś to rozkleić, rozłupać, bo ktoś to bardzo ładnie zakleił. No i pociągnąć kable. Oczywiście trzeba będzie je przedłużyć. Tutaj przyjdą. To widać przy okazji, jaki długi był stary, stary akumulator. Ale spokojnie, to tutaj wejdzie bez problemu. Wrzućmy trochę więcej pola widzenia. Bez problemu to tutaj wejdzie. Mój chłytak to nie jest coś profesjonalnego. No. Więc kable trzeba będzie przedłużyć. Tutaj od minusa, czyli stąd, nie jest daleko do BMS-a. To jest raptem kilka centymetrów. Zaraz spięcie zrobię, kurde, będę się bawił. Kilka centymetrów, także tu nie ma jakiegoś bólu z tym kablem. Można to nawet na upartego by było zostawić. Gdzieś go tutaj pomiędzy dolutować. Tu nie ma takiego jakiegoś większego problemu z tym. Odległość jest niewielka. No ale czerwony idzie do tyłu. Minusik idzie do tyłu.
I tu już jest kawał tego przewodu, nie? Dobra. Najpierw zajmę się tymi kablami od BMS-a. Poprzedłużam je i się połączy. Najpierw to, a później będziemy się zajmować innymi pierdółami. <clears throat> Ech, to co? Kabelki poprzedłużane, grzechotki pozakładane na kable. Teraz co, smarowanie. No. Teraz jeszcze sobie sprawdzę wizualnie, czy jestem tam, gdzie trzeba. Później jeszcze multimetrem. A widzicie, jak szybko poszło. Pochytane, polutowane. Teraz sprawdzone. Jeszcze teraz tutaj na wtyczeczce. Wtyczeczkę muszę sobie obrócić, bo piny są na dole. Tutaj. I po kolei sprawdzamy. Powinna się zwiększać co 3,5 V. Co zaraz sobie poczynię. Gdzie mój multimetr? No. Czy to zrobimy od plusa, czy od minusa, nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Najważniejsze, żeby to sprawdzić i żeby się zgadzało. Wbijamy w pierwszy. Łapki mi drżą. 3,5 jest. Kurde, ślepawy już trochę jestem. Dobra. To sprawdzonko było. Teraz zostało przylutować BMS-a do przewodu głównego. Przykleić go. No tutaj kabelki oczywiście też zakleić. To nie tak, że nie. Zaraz je tutaj obklajstruję. <clears throat> Ja do tego używam takiej taśmy. Nie kaptonu, tylko tej tutaj z włókna, z włóknem szklanym. Jest równie dobra, może nawet i lepsze. Przygotowałem sobie dodatkowe blaszki, żeby nie kleić tego na akumulatorze.
Tutaj tak też ładnie w środek wejdzie. Pomiędzy bateryjki. Tutaj, gdzie nie ma izolatorów, tu nie ma takiego dużego niebezpieczeństwa. Praktycznie nie ma żadnego. Nawet jakby się ten kabel troszeczkę nadciął o to, to by się tu nic nie stało. No bo tu jest minus i na obudowie też jest minus, czyli nie ma żadnego zagrożenia większego. Gorzej tutaj na plusie, bo plus jest tylko na górze i zaraz na obudowie mamy minus, czyli niefajnie, niebezpieczeństwo, tak? Istnieje. Dobra, przyszedł czas, żeby sprawdzić, czy prąd jest na plusie i minusie. A może on ma jakiś wskaźnik, nawet nie pamiętam. O, ma coś. Pusta, prawie. Czyli jest dobrze. Off. Nie działa. Działa. Ok. Okleić. Niewiele miejsca do lutowania. Chciałbym to mieć tak, żeby te kable się nie zawijały jeden o drugi, czy jeden na drugi. Wszedł. I to już połowa sukcesu. <laughs> Druga połowa to będzie te dwa kable przylutować, bo odpowiedniki z drugiej strony są dosyć krótkie. Dobra. Dobra, polutowane. Zabezpieczone termokurczkami. Jeszcze raz, muszę tylko swój szlafrok zwinąć. Jeszcze raz tylko sprawdzę tu na pinach z tyłu, czy jest prąd. Czy nic się nie zesrało, bo może się zawsze coś zjebać po drodze.
Nie powinna, ale <laughs> i wszystko, co powiesz po ale, się nie liczy. Więc zobaczmy. Plus, minus. Benzyna jest. Można by było go wypróbować jakoś. Kurczę, tylko na czym? Na hulajnóżce najlepiej, nie? Kurde, muszę wyprowadzić jakieś podłączenie do jednej z hulajnóg, na których mógłbym sobie testować to. Dobra, więc ja to sobie skręcam, to już nie ma co oglądać za bardzo. Jak się śrubki wkręcają, to już każdy widział. W sumie składanie akumulatorów też widzieliście 1000 razy. Więc pozdro. No, może ktoś będzie chciał kupić moją starą zgrzewarkę. Niedrogo. Ładnie, ładnie ciepie tam, nie ma problemu. To się proszę odezwać. No i trzymajcie się, cześć.